My, cholerycy, mamy tendencję do gniewu, do wybuchów gniewu, do niezłych akcji słownych. Skąd się to bierze? Hmm, można by długo deliberować, ale najprościej mówiąc, wydaje się nam, że jakaś norma sprawiedliwości została przez innych zbezczeszczona, no i my musimy tu słusznie zareagować. My sprawiedliwi, no rozprawimy się z niesprawiedliwością. Nie? Taka jest mniej więcej geneza gniewu, szczególnie w jego gwałtownych wybuchach. Dla tych z was, którzy mają z tym problem, chcę, chciałbym dzisiaj pokazać biblijną radę, biblijną pomoc, która wielu z nas może poprowadzić do zatrzymania, do otrzeźwienia. A więc list Jakuba, pierwszy rozdział, dziewiętnasty werset. A niech każdy człowiek, o, czyli nawet nie do choleryków, to jest do wszystkich. A niech każdy człowiek będzie skory do słuchania, nieskory do mówienia, nieskory do gniewu. Dlaczego ma być nieskory do gniewu? Bo gniew człowieka, czyli twój gniew, nie czyni tego, co jest sprawiedliwe u Boga. Ty nie jesteś Bogiem. Ty nie masz wyłączności na sprawiedliwość. Oczywiście w innym miejscu w, listu do, w liście do Efezjan jest mowa o sprawiedliwym gniewie. Gniewajcie się, ale nie grzeszcie, mówi apostoł Paweł. Ale jest to bardzo, bardzo wąski margines. W innych przypadkach to my ustalamy swoje normy, to my stajemy się sędziami i stąd te wybuchy gniewu.